No i druga runda. Pierwsza wygrana przez Toksików. W tej chwili zamieniły się drużyny miejscami. Bardzo szybko, bardzo sprawnie to poleciało. Jeszcze raz przypominam, że Toksiki zgodziły się zagrać w osłabionym składzie, chociaż wcale nie musiały. Miały pełny skład, mogły grać w 10. Zagrały tu bardzo fair play, jeśli chodzi o rozgrywkę. IMME nie miał pełnego składu. Praktycznie oznaczałoby to dla Toksików zwycięstwo, można powiedzieć nawet walkowerem, ale jednak zgodziły się na zagranie w ten sposób. Wielkie dzięki, panowie. Mimo tego, że zgodziły się zagrać w osłabionym składzie, zdobyły pierwszy punkcik, wygrały pierwszą rundę 1-0. Mają w tej chwili delikatną przewagę psychiczną. Zaraz zobaczymy, jak potoczy się druga runda. Tutaj troszeczkę inne rozjechanie się pojazdów. IMME puściło wszystkie pojazdy dookoła, nie tak jak Toksiki, które zostawiły część tutaj pojazdów na środku. Natomiast już jeśli chodzi o Toksiki po drugiej stronie, to już bardziej można powiedzieć typowo.
No i Jankesowi tym razem z pomocą Michasia udało się ubić świętego. Że Toksiki straciły swoje oczko, swojego skauta w tym momencie. Toksiki tutaj troszeczkę za zabudowaniami. Pozycja defensywna, czekają na nieprzyjaciela. I zaczyna się wymiana ognia. Tutaj Sailorce udało się ich odjechać troszeczkę od boku. No, może być ciekawie, może być ciekawe. Daryl też tutaj zaraz, jeżeli będzie się za mocno ruszał, zostanie ostrzelany przez pojazdy nieprzyjaciela właśnie od boku. To jest daleka, strzeliwuje ich Jankes na VBL-u, ale nie są w stanie go zobaczyć. Po prostu mają za mały zasięg widzenia, same natomiast są idealnie wyświecane. Tutaj toksiki znalazły się w tym momencie w bardzo niekorzystnej sytuacji. Jeżeli tutaj Michasiowi i Skrytobójcy uda się delikatnie wystawić, będą mogli ostrzelać oba pojazdy tutaj, zarówno Stalkera, jak do Mama od tyłu. No, jednak tutaj toksiki nie pozwalają na to, ruszają same do przodu. No i ciekawa sytuacja. Tutaj ci tych trzymają w kleszczach, tutaj siebie nawzajem. No tutaj delikatną przewagę daje im w tym momencie, znaczy imme. Jankes na swoim VBL-u, który może tutaj kosić z daleka, nie sam pozostając poza zasięgiem ostrzału. U Sailorka bardzo mocno ostrzelana, ale w tym momencie toksiki tracą Hurina, czyli pada drugi pojazd. Odwdzięczają się, ubijając Sailorkę. No w tym momencie Doman chyba powinien ruszyć do przodu mocno. O, Jankes niszczy właśnie Stalkera, ostrzeliwując go z bardzo, bardzo daleka.
No i wygląda na to, że ten meczyk, przynajmniej tą rundę znaczy się tego meczyku, wygrają tym razem chłopaki z IMME i kobiety. <laughs> Żeby nie było. 3-2 w tym momencie. Tutaj po trzasku KL się znalazł. On już w tym momencie wie, że tego nie przeżyje. Został tylko Domam. Daleko, daleko przyczajony, ale niestety VBL, który tam do niego wali, może to robić całkowicie bezkarnie. Tutaj wyświeca go dla siebie, dla kolegów. Tak naprawdę może grać tylko w tym momencie na remis, ale oni mają za dużo czasu, żeby z tego nie skorzystać. Prawdopodobnie meczek skończy się w takim wypadku remisem. Ruszyli mocno do przodu. Wygrana dla IMME. Spotkanie kończy się remisem. Gratki. Tak więc pierwsze rozgrywki dzisiejszego dnia mamy już za sobą. Gratulacje dla obu drużyn, przede wszystkim dla Toxików, które zagrały bardzo fair play, zmniejszyły swoją liczebność, dostosowując się do kolegów z IMME. A ja już sprawdzam w takim wypadku, czy jest założony drugi pokoik, czyli Pandra kontra Hype. I mamy. Wieczna zmarzlina, Panda kontra Hype.